Dzień dobry Państwu.
Witamy wszystkich. Dzisiaj
11 listopada, Dzień Niepodległości Polski.
I my chcemy pogratulować wszystkich Polaków z tym dniem, z tym wielkim świętem. I cieszymy się, że jesteśmy razem z wami w takim kraju, gdzie widzimy was uśmiechniętymi, szczęśliwymi za swój kraj, dumnych.
Dumnymi, tak.
Tak, i cieszymy się, że wy, Polacy, jesteście w każdym województwie, niezależnie od tego, w jakim województwie mieszkacie. Od zachodu do wschodu, od Gdańska do Wisły. Jesteście jedyni w swoich poglądach i kochacie swój kraj. Dlatego my razem z wami obchodzimy to święto każdego roku i w tym roku też. I
bardzo nam podobają się te piosenki patriotyczne.
Tak.
Słuchamy ich, bo w zeszłym roku w Chrzanowie też byli na takim koncercie, gdzie śpiewali te piosenki i było bardzo ciekawe, interesujące.
No, powiem tak, że w Chrzanowie to święto w tym roku było takie
rozlegle. A może dlatego, że to było stulecie.
bardziej, bo to było Stulecie.
Może być, tak.
No i chcemy, no, życzymy wszystkim wam zdrowia, sukcesów i rozwoju Polski.
Tak. I my będziemy dołączyć się do tego rozwoju. Też będziemy pracować na dobro Polski.
No, także proszę oglądać, jak wyglądało W Tychach.
to święto w Tychach. Tak.
Dziękuję serdecznie. Drodzy Państwo, na zegarku jest 55, a więc może jeszcze poprosimy orkiestrę KWK Piast o jedną z pieśni patriotycznych.
Stanisława Moniuszki. Dlatego na zwieńczenie tegorocznych obchodów Święta Niepodległości w naszym mieście odbędzie się koncert utworów Stanisława Moniuszki w kościele pod wezwaniem Świętej Marii Magdaleny w wykonaniu tyskiego chóru mieszanego Presto Cantabile i solistów. Początek koncertu o godzinie 17. Kto z Państwa dysponuje czasu, serdecznie zapraszamy. A w programie msza łacińska, pieśni ze śpiewników domowych oraz fragmenty oper Straszny Dwór i Halka. A więc jak widzicie Państwo, to nie koniec naszych uroczystości i wszystko zmierza do tego, że tworzymy nową tradycję naszego miasta, że hymn państwowy będziemy śpiewali nie na początku uroczystości, a na końcu. Tak, Tychy chcą się wyróżnić i dlatego też w ten sposób. Myślę, że mimo tej minutki jeszcze czasu, drodzy Państwo, przypominam, śpiewamy cztery zwrotki, a więc troszeczkę to potrwa. W związku z tym bardzo proszę o powstanie wszystkich Państwa. Całość, baczność do hymnu państwowego.
Po hymnie. To koniec już naszych uroczystości pod Pomnikiem Niepodległości w Tychach. Dziękuję wszystkim Państwu i oficjalnym gościom, władzom państwowym, władzom miasta, władzom samorządowym, wszystkim przybyłym tutaj gościom, pocztom sztandarowym, harcerzom i wszystkim tym, którzy uświetnili naszą uroczystość, za przybycie.
Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękujemy.